I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Srox.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony Gadżet.
Pies.
Mimo.
Witam was bardzo serdecznie z tej strony Troll Gamer.
No następny.
No to ja jestem Mimonek.
No. Dzisiaj będziemy sobie grać tutaj na survivalu.
Pies.
Kamil, zaraz muzyczkę daj, Srox.
No, chłopie, dajemy tak. Już, nie? Tak, o, już mam. Dobra, cichutko.
Dawaj DJ, dawaj DJ.
Dawaj muzyczkę.
Już, czekaj.
DJ, dawaj.
Kamil, włóż mikrofon do słuchawek.
Może dwie, trzy osoby na jedną wyspę.
Ciało bomba miłość mam, co tobie za Miłosza?
Jeżeli będę Mijankiem i
Ej, ej, dobra, Kamil, jakąś normalną, Kamil.
Ja to ty na to, już jesteś raz na to zrobię to, co będziesz chciała.
Och,
Kamil, ale daj taką piosenkę, wiesz, taką normalną.
Taką blokadowską trzeba.
No właśnie taką, Kamil. Albo ja
Czekaj.
To jest czoła bomba miłość małych.
włączę, czekaj.
40 sekund.
Marzona, tak jak z Miłosza snu, taka śliczna, że aż brakuje słów.
Kamil, cicho, cicho.
Jedyna, jedyna zjawiskowa. Dlatego pies to jest miłość. Już gramy.
Dobra, zaraz nagrywam.
Poczekaj, bo 20 sekund.
MC Hatryk, co ty robisz? Co ty ogarniasz?
Ale co to jest pies? Pies ucieka!
Co to jest? Dobra, siema, siema. Kamil, masz się odzywać, bo odcinek musi być bardzo fajowy.
Odzywam się.
Ale tak
Co sama?
Mam zero tu.
Co już koniec?
Gdzie są te typeczki?
Serio? Już jeden zdech, serio.
Gdzie są te beczki? Gdzie są te beczki?
Nie wiem.
Jakiś na killa pewnie.
Czy to jest czerwona linia?
Okej. Czekaj,
Ej, Kraker już zdech.
O, mogę się strzelać, nie?
Dlatego się nie idzie na sam koniec.
Przygotować się.
O, gdzie te zombiaczki są?
Nie wiem.
Ej, a one z drugiej strony idą, czy nie?
Nie wiem.
Ty.
No tak.
Z jednej.
Oni rozwalają to, rozwalają, przeładowuję, nie mogę. Nice.
Ej, 4 euro, 4 euro, Kamil.
Jest! Tak,
Pomogłem ci, Kamil, jestem bardzo grzeczny.
Jest! Gdzie są te beczki? Już nie ma?
Są przy murach.
Jest! Tomek! Chodzi pro... Jest!
Zabiłem typeczków.
Dawajcie tutaj podbudowujemy plażę.
Ej, czemu nie mogę kałacha?
Dobra. Budujcie mury.
Buduję mury, mam 15 kloceczków. Patrz. Ej, czemu ty masz inną jakichę?
No Kamil, właśnie. No bo ty masz takie lepsze. Za 50 centów dostałeś. Na początek gry.
Nie, ja dostałem na święta dostałem.
No ja też dostałem, tylko już zużyłem.
No ja nie grałem. Tylko na osówki to wchodzę na blokadę, jedynie na to.
No ja też.
No wiadomo. Bo to z
Ja?
O cholera.
takim wielkim youtuberem no to musisz wejść.
Ej, napierdalają. No i zadałem.
Mark, to po co się wychylasz?
Gdzie Ej, gdzie są te beczki? Idą! Aaaa!
<laughs> Ała! On się.
Raz, dwa, nie, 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 nie! Już piąta tylko.
Plecy!
Biję cię!
<laughs>
Zabiję cię, nie.
Idziemy na nich.
Nie, nie! 20 HP mam, proszę!
Ja też mam 20. Ej, no Boże, proszę.
Dobra. Co to jest? Oni nam rozwalają, zaraz wygrają to. Easy będzie dla nas, czy dla nich. Trzeba ich niszczyć. Nie mogę ich strzelać.
Czemu?
Wyszedł, wyszedł do bazy. Jednego zabiłem?
Ej, chodź tam dalej, może tam dalej. Jest, wygraliśmy.
A.
Nie ma za co to.
Easy, teraz puszczę.
Ej, easy.
Dawajcie na plażę.
Chodźcie na kwadracik zagłady. Chodźcie na ten kwadrat. Na kwadrat zagłady chodźcie. Wszyscy. To jest kwadrat zagłady, chodźcie na niego.
Na mój kwadrat.
O. Gdzie jest ten?
No właśnie. No tu jest kwadrat zagłady. Ej, poprawcie go, poprawcie Kamil. Poprawcie kwadrat zagłady.
Dawajcie, powieszamy, powieszamy.
Uważajcie na falę.
Dobra, chowajcie się, chowajcie się.
Uważajcie na falę, bo jeszcze was zabiję.
I see
Dobra, jest.
Idą, idą.
you way when you're not
Nie, nie idźcie dalej, nie idźcie dalej, bo was pozabijają.
Ej, wycofuję się, wycofuję, wycofać się.
touching
Ej, chodźcie, pomóżcie na kwadracie zagłady.
I say love
A! On mnie zaraził.
Na kwadrat zagłady.
when you got see you well enough life well you got you now.
Nie są, oni są
Zabił mnie! Frajer! Frajer mnie zabił. Co to jest?
Mnie też prawie.
Dobra, jest. Idziemy na chłopa.
Na kwadrat zagłady, szybko, szybko.
Jest, jest?
Na chłopa.
Nie ma, bo siostrę na rękach trzyma.
Ej, poprawcie kwadrat zagłady, ale zostawcie klocki, jakby, ej, jak was goni ktoś, no to po prostu zróbcie klocki i wejdźcie na niego i później zacznijcie uciekać.
Czekajcie, to jest mój telefon.
Już tam, już mamy?
Czekaj, no.
Ja mam Glocka do skanowania, gdzie kto jest. Ej, zróbcie na środku, zróbcie sobie dziurę na środku, wtedy widzicie pod...
Idziemy, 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 idziemy.
Dobrze, idziemy.
Nie idźcie, pozabijają was. Dobra, nie, to nie.
One zaraz zniszczą całe miasto.
Zostańcie na kwadracie zagłady. Później one wszystkie dojdą na kwadrat zagłady, pójdą.
Jestem.
Gdzie wtedy jeszcze?
Przepraszam bardzo.
Ja cię lubię.
Dobra, puszczamy. Już mały, co to jest za dziewczyna? Co puścić?
Co chcesz, Kamil?
Ja nie wiem właśnie.
Kwadracik zagłady, pamiętajcie. Ale wielki, to już nie jest kwadracik, tylko kwadrat to już jest. Chodźcie na...
Ja na telefonie nie puszczę, dobra? Na telefonie nie, tylko... O!
Ej, chodźcie, trzech nas jest.
Tak.
Chodźcie, trzech nas jest.
Ty, ty, ty. Już bardzo mały, bardzo mały jest.
Już idę, Adam.
Ty, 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 ty.
Aha. Patrzcie, co napisałam, bo miałem zbindowany.
Ty, ty. Nie.
Adam idzie do siebie.
Ty, ty, ty.
Chodźcie na kwadrat zagłady.
60 HP.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty.
Gdzie on jest?
Czekaj, teraz to. I love sex. What's my ex? Ty,
Okej, szybko,
Ja jest, napisane.
ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
patrzcie, takie coś zróbcie.
Who's my ex? Ty, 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 ty.
Nie, nie róbcie takiego. I kampcie jak zombie będą szły tu. I kampcie jak zombie będą szły.
Ej, łatwo, dobrze to słychać? Ej, dobrze słychać?
Podoba się.
Halo, halo, dobrze słychać?
Dobrze.
Dobra, git.
Ej, atakują kwadrat.
Idą!
<laughs> To mi coś pisze.
To jest fala która?
Ty, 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 ty.
Nie wiem. Czwarta, piąta?
No, 4 zaku mam.
Chyba szósta. Ej,
Nie.
Zostaliśmy sami. Nie wychylaj się, zostaliśmy sami.
A.
Ej, czekamy na następną falę, bo zaraz się zrobi fala, czekamy.
Czas, to będzie zajebiście też. Zajebiście.
Ej, a co się stanie, jak będziemy cały czas stać? Stanie się coś?
Zabij zabiłem.
Tak? Jestem chyba.
Ej, za niedługo będziemy na jednym tylko klocku i będziemy tak czu.
Ej! Która fala?
Co? Nie wiem, która fala.
Która fala?
A kto w ogóle zginął w pierwszej fali?
O, patrz, już idą do nas zombie.
Kto zginął w pierwszej fali?
Ej, a pomyśl, jak zostanie... Ej, Kamil, zamknij się. Ej, a pomyśl, pomyślcie, co będzie na Versusie.
Co?
Na survivalu, jak tylko my zostaniemy. O, patrz, już idą do nas.
No to będzie dojazd Adama. Będzie dojazd Adama, jak to zostaniesz.
Ja się boję, jak ja sam zostanę. Jestem na hita od każdego zombie.
Bój się, bój się, bój się, Adam. Dobra. <laughs> Co to jest? Co to robi?
Ty.
Nie, nie robię tego.
Pewnie Max.
Nie,
Co to robi? To ty robisz to?
tak, tak.
Kiedy ta nowa fala?
Dobra, i słuchajcie teraz.
Jeszcze fala.
Ej, idą do nas! Już chyba już prawie wszystko rozwalili. Teraz tu idą.
Co to spaja?
Adam, nie raszuj!
Idźcie na nich.
Nie raszuj!
Proszę spaja.
Raszować ich.
No ale hopie, zdechniesz, a wiesz, że nie musimy zabić wszystkich, żeby mieć falę następną.
Już.
Tylko za chwilę,
<laughs>
Ej, Krzaka już pierwszy zginął? Już w pierwszej fali?
Nie muszą wszystkie zombie zginąć, żeby była następna fala. Wystarczy, jak będzie, jak będzie dużo, nie wiesz o co.
O.
Za niedługo będą do nas szły, bo zostanie... Ej, zostały dwa klocki, żeby spadł ten cały mur.
Idą!
Nie
Wyłączaj! Już! Aha!
Sama ci to wyłączę i tyle, o.
Już, już, już!
Idzie.
Już, już tutaj.
Ej, ten zombie, którego zabiliśmy, ten taki jakby Slenderman, to są najmocniejsze, idzie, uważaj.
Wyłączaj to!
Ej, to my sobie tu poczekamy. Ej, ale tam się dom zawalił. O, tam daleko.
Ej, zaraz tu spadnie.
Obok.
Włączaj, włączaj.
Spadł ten cały mur.
O kurde.
Teraz na nas pójdą, uważaj. Patrz pod kątem, wtedy więcej widzisz. One tu są.
O! Widziałeś? Zawalił się budynek.
No dom cały. A pomyśl, jak to takie wielkie się zawali.
Ej, one tam się tylko. O, idzie, idzie Slenderman idzie. Slenderman.
Tu jest drugi Slenderman.
Jeszcze Slenderman nie idzie.
Dobrze, że on się nie teleportuje albo coś.
No, ej, tam jest jakiś, jest ja.
I know say, Miłość mały, zakondala.
O, Slender.
Ej, ja sobie... Co sobie kupić do Blockade'a? Ej. Co chcecie do Blockade'a?
Miłość mały się.
Żebym kupił jaką broń, bo mam 6 euro.
Miłość mały, który zakondala. Po browara. Lokis.
Ej, ten cały kościół spadł.
Adam, kurde, no.
Ej, ten cały kościół spadł.
Kiss. Miłość mały.
Nic nie ma prawie.
Zobacz.
Została jakaś
<clears throat>
Strzelaj w...
O, idzie Slenderman, uważaj, idzie Slenderman.
Ty.
O Jezus.
Ty, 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 ty,
Już się boję.
Ej, czekaj, to jest na survival?
ty, ty, ty.
No.
Ale nie wbijesz teraz.
A ty nie miłość tańczy, pi, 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 zbryka z psem.
Możesz nas oglądać, bo zostaliśmy we dwóch. Zaraz po... Ej, nie ma żadnego budynku.
Adam, domówię do ciebie.
Dobra, fajnie. Nie ma żadnego budynku.
To fajnie, no to wyłącz to, a nie drzyj się.
O, teraz idę tak.
Jezus, nie ma żadnego budynku.
A wszystkie nie zaraz.
Teraz wszystkie na nas idą. Ej, rozwal jeden klocek pod sobą, wtedy będziesz widział, ile tam jest.
Patrz! Patrz, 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 gromadka jak tutaj przebiegła, a pomysł sobie na siódmej,
No dawajcie strzelać.
Ej,
Chłopakami.
ej, zlagowało mi.
Ej, uważaj!
Fuck!
Co?
Oj, oni tak, ej, mi tak zlagowało. Dobra, 20 HP się uleczyłem. Ej, ten kwadrat praktycznie nie istnieje. On nie istnieje.
Jezu, widziałeś, co tu...
Dobra.
Dobra, no, jest nowa fala.
Odbudowujcie.
0 klocków mam. O ja pierdzielę.
Ja też mam zero. Chodź, chodź na tego, chodź na tego. Jezus, ale jak oni nas zraszują. Siódma fala.
Nie, teraz już zginiemy. Nie, teraz tego nie przetrwam.
No teraz już zginiemy.
Teraz
Chodź tu, chodź tu. Klep.
A ty tańcz, tańcz, tańcz,
idą, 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 idą. Idą.
Uciekajcie, uciekajcie w miasto. W miasto uciekajcie.
Czekajmy, czekajmy.
Plecy masz! O ja stwierdzi. O, chodź tutaj do mnie szybko.
W miasto uciekajcie.
Spierdzielam jestem dalej.
Ej, to nam zostało.
One się wszystkie na ciebie wzięły, to ja gdzieś.
Nie. <laughs> Ale jak oni to zobaczą, co to było. Ej, nie ma szans. No i dobra.
Ej, chodź na hotspot.
Koniec odcinka.
Chodź.
Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?